Witam na kanale Gazetki Sklepowe, nowych jak i naszych stałych widzów. Oraz zapraszam Państwa do zapoznania się z ofertami i promocjami. Nasz kanał Gazetki Sklepowe zawsze stara się dla Państwa wybierać aktualne, najlepsze okazje i promocje Państwa ulubionych sklepów. Zanim wybiorą się Państwo do swojego ulubionego sklepu, zawsze warto odwiedzić nasz kanał i zrobić sobie listę zakupów lub sprawdzić, jakie aktualne promocje są w Państwa ulubionym sklepie. Dlatego warto zasubskrybować nasz kanał, kliknąć dzwoneczek, aby dostawać powiadomienia o aktualnych promocjach. Zachęcamy do zostawienia łapki w górę, będzie nam po prostu miło. A na koniec życzę Państwu dużo zdrowia, proszę na siebie uważać.